Dzień dobry. Nazywam się Anja Franczak. Jestem założycielką Fundacji Instytut Dobrej Śmierci. W Instytucie Dobrej Śmierci zajmujemy się edukacją o końcu życia. Prowadzimy szkola, szkolenia i warsztaty na temat procesu umierania, na temat pożegnania i rytuałów i na temat psychologii żałoby. Bardzo się cieszę na współpracę z Okręgową Izbą Lekarską w Warszawie. Razem z doktor Agatą Malendą będziemy z Państwa serdecznie zapraszać na warsztaty wokół tematu bólu totalnego, czyli przyglądamy się razem tematowi umierania i temu, co się dzieje z człowiekiem na ostatnim etapie życia. Będziemy patrzeć na ten temat przez pryzmat holistyczny, czyli patrzymy zarówno na ciało, jak i na emocje, zachowania, relacje społeczne oraz takie kwestie jak procesy duchowe. Um, cieszę się bardzo na spotkanie z Państwem i zapraszam serdecznie.